Dzień dobry lub, lub dobry wieczór.
Dzień dobry lub dobry wieczór, to wszystko w zależności od tego, kiedy nas oglądacie. A ja się nazywam Marcin Renduda, a mój kolega, którego widać obok, to...
Zbyszek Kowalski.
No i chyba należy się kilka słów wyjaśnienia, skąd w ogóle pomysł na to, żeby wspólnie coś nagrywać. To pierwsza rzecz, a druga rzecz, co w ogóle można na tym naszym kanale znaleźć.
Mhm.
Zbyszku, skąd pomysł?
Znaczy, jak ja byłem młody, czyli dość dawno temu, to było takie powiedzenie: walnął jak łysy grzywką o kant kuli, co odnosiło się zwykle do wypowiedzi odważnych, kontrowersyjnych, istotnych w dyskursie społecznym albo głupich. A tak się składa, że obaj mamy podobne fryzury, w związku z tym no wiele rzeczy, które mówimy i prywatnie, i zawodowo, można by pewnie podpisać pod sformułowanie powiedział jak łysy grzywką.
No właśnie i chyba nie mamy ambicji do tego, żeby jakoś długo opowiadać, jaka jest filozofia tego miejsca. Natomiast mamy takie poczucie, że bardzo często rozmawiamy o różnych rzeczach, głównie merytorycznych, związanych z naszą pracą i w związku z tym dobrze byłoby się tym podzielić, ponieważ dzielimy się tym na co dzień w salach konferencyjnych, w salach szkoleniowych, w trakcie projektów, które realizujemy dla swoich klientów. Natomiast chyba nam brakowało tego miejsca, w którym możemy podzielić się naszymi przemyśleniami, naszymi opiniami, naszymi też czasami dygresjami czy mocnymi stwierdzeniami z szerszą publicznością.
To jest jedna rzecz, a druga rzecz, nie możemy teraz już tak często po prostu usiąść i pogadać. Pozostaje nam rozmawiać online, a jak już rozmawiamy online, no to przynajmniej to nagrajmy i zostawmy, ale też żeby nie nudzić, to chciałem powiedzieć, że nasze rozmowy będziemy starać się przypisywać do różnych grup tematycznych, czyli będą takie cykle rozmów. Na pewno nie będzie to tak, że w każdym cyklu będą się pojawiały rozmowy z jakąkolwiek regularnością. Ale zaczniemy od pomysłu, który jest prawdopodobnie jednym z naszych najstarszych pomysłów, czyli ma ze dwadzieścia lat, czyli zbieraliśmy i obśmiewaliśmy wszystkie sytuacje, w których ktoś kogoś źle potraktował w roli klienta i mieliśmy wtedy ze dwadzieścia lat temu pomysł, żeby napisać książkę pod tytułem
Buraki za ladą, czyli o tym, jak słaba jest obsługa klienta, jak czasami zabawna jest obsługa klienta, to znaczy jakie ludzie popełniają błędy, no i też jak można się z tych błędów uczyć.
Tak jest.
Książka, jak widać, nigdy nie powstała, ale historii jest dużo do opowiedzenia, w związku z tym chcemy tę historię opowiedzieć.
Są coraz nowsze, dlatego jeden cykl, jeden z cykli rozmów to będzie właśnie Buraki za ladą, czyli o błędach w obsłudze klienta.
Sporo zajmowaliśmy się też pracą z osobami pełniącymi funkcje kierownicze, czy to w placówkach medycznych, czy w korporacjach różnych branż. W związku z tym mamy sporo doświadczeń w zakresie przywództwa i zarządzania. I to jakoś tak jako ludzie, którzy mniej lub bardziej regularnie słuchają Metalliki, od razu przyszło nam do głowy legendarny tytuł legendarnej płyty Master of Puppets, czyli Mistrz Marionetek. I w tym cyklu będziemy nagrywać nasze przemyślenia na temat przywództwa i zarządzania.
I tu mam takie wrażenie, że to jest ten cykl, w którym narażamy się najbardziej, ponieważ kiedy rozmawiamy właśnie w prywatnych rozmowach, to często no niezbyt pochlebnie rozmawiamy o różnych i błędach, ale też czasami zachwytach na temat przywództwa w dużych, średnich czy mniejszych organizacjach.
Mhm.
No, mam nadzieję, że będą to historie na tyle ciekawe, żeby były inspirujące, a jednocześnie będziemy się starali jednak nie zdradzać, kogo one dotyczą.
Mhm. Jola lojalna i Jola nielojalna to taka figura retoryczna sprawdzająca nasze sprawności, także fonetyczne. I w tym cyklu będziemy mówić o zarządzaniu długoterminową relacją, której efektem jest na przykład lojalność i zaangażowanie. To jest zagadnienie, które w bardzo różnych aspektach dotykamy na naszej drodze zawodowej, bo i w biznesie, i w medycynie, i w wielu innych dziedzinach mamy z tym do czynienia. Chcesz coś dodać o lojalności, Marcin, czy...
Myślę, że wszystko to, co powiedziałeś, jest absolutnie kompletne, więc ciężko byłoby do tego coś jeszcze dodać. Przejdźmy do kolejnej kategorii.
Dobra, ponieważ jest rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, to dowcipy nie zaczynają się od, nie, nie, nie mieszczą się w kategorii przychodzi i tu stawiam trzy kropki. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym my jako mężczyźni będziemy rozmawiać o wszystkim, co istotne w ochronie zdrowia, w opiece nad pacjentem, w komunikacji medycznej, w cyklu Przychodzi dziad do lekarza.
I nie dlatego, że chcemy opowiadać swoje własne historie, kiedy my przychodzimy, bo myślę, że można już na poważnie mówić o tym, że jesteśmy dziadami. Natomiast myślę, że to jednak będzie wątek taki najbardziej związany z codziennością pracy Zbyszka, ponieważ to właśnie Zbyszek zajmuje się tymi tematami i bardzo zawodowo, i bardzo naukowo, i chyba nie naruszę Zbyszka godności, jeśli powiem, że jest jednym z najbardziej uznanych ekspertów w tym temacie w tym kraju, a być może w tej części świata.
Trochę naruszyłeś, jakbyś powiedział, że najbardziej, to wtedy byś nie naruszył ani trochę, a tak naruszyłeś trochę.
No dobrze.
No i właśnie teraz Zbyszek powiedział coś o tych o budowaniu długofalowych relacji, ale to <laughs> wyjaśnimy przy innej okazji, bo to jest w ogóle ciekawe, że budowanie długofalowych relacji pomiędzy mężczyznami jest zupełnie inna pomiędzy kobietami. Kobiety jak się spotykają, to mówią kochana, fantastycznie. Mężczyźni jak się spotykają i długo się nie widzieli, a naprawdę mają dobrą relację, to mówią trochę inaczej. Na przykład są zgryźliwi.
Na przykład mówię, ale się spasłeś.
Na przykład, na przykład. I druga osoba wie, że, tu, że w tym są dobre intencje i nie ma tutaj żadnego czepiania się.
Na dobre. Tak jest. Jak coś wam się zepsuje, to kto najlepiej naprawi? Najlepiej szwagier naprawi. I teraz przed chwilą było o tym, czym ja się dużo zajmuję, to teraz będzie o tym, czym Marcin się dużo zajmuje, czyli o technologii. Tu oddam ci, Marcin, głos, żebyś jedno zdanie powiedział o naszym cyklu Szwagier naprawi, czyli o technologii w służbie człowieka. Dlaczego ty używasz takich sformułowań jak technologia w służbie człowieka, w służbie sprzedaży, w służbie zarządzania?
Dlaczego używam? Dlatego uwa- używam, ponieważ uważam, że to jest absolutnie chyba, tak mówiąc wprost, narzędzie, które powinno zwiększać naszą efektywność. Naszą efektywność z punktu widzenia człowieka, z punktu widzenia firmy, z punktu widzenia organizacji. W związku z tym ja jestem głęboko przekonany, że dobrze wykorzystywana technologia może nam w tym pomagać. Jestem absolutnie zwolennikiem, sympatykiem i ogromnym wielbicielem wykorzystania, mądrego wykorzystania technologii. W związku z tym no, będę tutaj często starał się Zbyszka namawiać jako człowieka z absolutnie innej epoki, czyli węgiel, węgla <laughs> łupanego, czy tam kamienia łupanego, czy, czy, czy...
Naczynia gliniane. Tak.
Tak, dokładnie. W związku z tym będę go namawiał jednak, żeby popatrzeć na nowoczesne rzeczy, tak jak smartfon. Zbyszek chyba już niedawno się przesiadł na smartfona, więc naprawdę ma internet w telefonie. Więc to będą takie rozmowy, w których Zbyszek raczej będzie słuchał, ja raczej będę mówił, ale wtedy może być naprawdę i ciekawie, i merytorycznie.
Ja wtedy na początek, żeby nie było, że odcinek będzie jednoosobowy, powiem, ale się spasłeś, a na koniec powiem ci, że bardzo miło zobaczyć, całkiem dobrze wyglądasz z tymi dwudziestoma kilogramami więcej i do twarzy ci z tym. I taki będzie mój udział w rozmowach o technologii, bo kończąc przedstawianie tych tematów czy rodzajów zagadnień, którymi chcemy się zajmować, już być może mieliście okazję zauważyć w podtytule naszych rozmów, pod głównym tytułem jest Jak łysy grzywką, a w podtytule jest Porozmawiajmy niepoważnie, bo Mam wrażenie, że to robimy całkiem nieźle.
Ale też ja mam wrażenie, że poważnych rozmów dzisiaj jest dużo, w związku z tym my będziemy się starali rozmawiać niepoważnie. Mam nadzieję, że nikogo nie dotkną nasze żarty, ale też szczerze mówiąc nie zamierzam się tym jakoś bardzo przejmować. Jeśli dotkną, no to przykro mi, ale takie mamy poczucie humoru i serdecznie zapraszamy wszystkich tych, którzy razem z tym naszym poczuciem humoru i naszymi historiami, i naszymi anegdotami, i naszymi przemyśleniami, i naszą wiedzą chcą po prostu razem z nami podążać.
I chyba jeszcze powiem, jakbym coś robił źle, Marcin, to mnie popraw, bo już wiemy, z jakiej epoki ja jestem. Wypada, żebyśmy was poprosili o to, żebyście tam, wiecie, subskrybowali, jak mówią moi synowi, łapka w górę, oglądajcie, szerujcie, polecajcie, opowiadajcie znajomym, jakieś takie rzeczy trzeba robić, tak?
Subskrybujcie i dzwoneczek.
Aha, okej, subskrybujcie i dzwoneczek.
Cokolwiek to znaczy, Zbyszek, dzwoneczek, wiesz co to jest. On tutaj jest wykorzystywany do czegoś innego, natomiast subskrybujcie, lajkujcie, jeśli wam się podoba, dzielcie się ze swoimi znajomymi, będzie nam bardzo, bardzo miło, bo robimy to po to, żeby dostarczać co jakiś czas dawkę inspirującej wiedzy na te tematy, o których powiedzieliśmy.
I mamy jeszcze jedną ambicję. Każda nasza rozmowa będzie trwała mniej niż dwadzieścia minut, po to, żebyście mogli jej posłuchać na przykład w aucie, jadąc do pracy.
W związku z tym czasami będą dłuższe, <laughs> ale sorry, wtedy po prostu uznamy, że to jest materiał na wtedy, kiedy jesteście w korkach. No.
Tak. Albo posiedźcie trochę w garażu, zanim się skończy.
<laughs> Ale Zbyszek powiedział, że mamy taką ambicję, co nie znaczy, że tak zawsze będzie. Po prostu my chcielibyśmy, żeby tak było, a wiecie, jak to jest z tym chceniem.
Dobra. Marcin Renduda,
Zbyszek Kowalski.
Jak łysy grzywką, porozmawiajmy niepoważnie. Słuchajcie nas i bądźcie z nami.
Zapraszamy serdecznie.